No całkiem ciekawe te desery. A także łosoś z ziemniaczkami, krewetkami oraz kawiorem. Zapraszam do oglądania moje intro. Jest to moment, aby robić ciasto parzone teraz, czyli wlewamy mleko, wodę, szczypta cukru, soli i masło pokrojone w kostkę. Masło rozpuszczamy i wszystko zagotowujemy. Piekarnik włączony, 200 stopni. Bez termobiegu. Już się gotuje, wsypujemy mąkę. Wszystko dobrze błyskawicznie mieszamy od razu i robimy tak zwane ciasto parzone. Ciasto ptysiowe parzone, wcześniej już 3 minuty na małym ogniu, wystudzone, do którego teraz wbijamy pojedynczo 3 duże jajka. Błyskawicznie mieszamy. Ciasto parzone gotowe. Przekładam je do takiego rękawa cukierniczego. Wycinamy końcówkę i wyciskamy takie duże ptysie. Tak przygotowane ptysie, temperatura 200 stopni na 15 minut. Maliny, kilkanaście odstawianych do dekoracji. Tu w pojemniku blendujemy. Śmietana 36 z mascarponem, odrobiną cukru pudru. Połowa do miski. Większość malin. Wszystko mieszamy. Krem schładzamy. Ptysie upieczone. Przekrawamy wzdłuż na pół. Wierzchnie części ptysia posypujemy cukrem pudrem. Ptysie robimy dwukolorowe, jak się domyślacie, czyli na połowę ptysia dodajemy najpierw jasny krem. Z kolei obok, na drugiej połowie ptysia, teraz dodajemy malinowy krem.
Zanim ptysie ułożymy, deser musi jakoś wyglądać, wobec tego szykuję takie kółko aluminiowe na białym talerzyku i układam sobie sosik malinowy. Odłożone maliny, które kładziemy na rogach talerzyków. Teraz obok krezetki najpierw krem malinowy, czyli tutaj i bita śmietana zwykła, bez malin. Na krążki sosu malinowego układamy ptysie w środku. I teraz tak dopasowujemy te wszystkie spody z cukrem pudrem. I na koniec dekorujemy listkami mięty. I tak oto pyszne ptysie z coulis malinowym oraz kremami malinowym i śmietanowym są już gotowe. Danie na pysznego łososia oraz tego ptysia możecie znaleźć na moim kanale Kuchnia Filipa. Zapraszam do subskrypcji oraz mojego Instagrama, polubienie mojego fanpage'a na Facebooku Kuchnia Filipa. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się kiedy indziej. Do zobaczenia.